Witajcie moi drodzy. Chciałbym pokazać Wam dzisiaj, jak wykorzystać starą skrzynkę po owocach i zrobić w niej kwiatową kompozycję, która na pewno nie będzie nudna, a urozmaici każdy balkon i taras. Co nam będzie potrzebne? Skrzynka po owocach, worek jutowy, kamyczki do drenażu, no oczywiście podłoże i kwiaty rabatowe. Staram się zawsze przygotować kwiaty o różnych pokrojach, na przykład o pędach wyprostowanych, yy, przewieszających się i rozłożystych. Wam polecam stworzyć swoją własną kompozycję, może być jednobarwna bądź różnokolorowa. Przygotowałem osteospermum, zwane stokrotką afrykańską, dwie begonie stale kwitnące, werbenę, smagliczkę nadmorską oraz million bells. W skrzynce układam dociętą jutę, na spód wykładam kamyczki drenarskie, całość uzupełniam podłożem, sadzę kwiaty, dociskam, a następnie podlewam. Jeżeli chcecie, możecie wyłożyć podłoże mchem, co pozytywnie wpłynie na walory estetyczne. Skrzynkę wystawiam w miejscu słonecznym, rośliny regularnie podlewam i nawożę. Teraz nic tylko cieszyć się z niepowtarzalnej ozdoby na naszym ogrodzie.